Drużyna K P R Ruch Chorzów wygrała międzynarodowy drugi memoriał imienia Juliana Kazibuta, który odbył się w środę w nowo wyremontowanej hali sportowej w Olkuszu. Drugie miejsce w turnieju piłki ręcznej zajęła goszcząca w Olkuszu od niedzieli francuska drużyna Lomme Lille. Trzecie miejsce przypadło gospodyniom. Kibice, którzy przyszli zobaczyć swoje lwice, mieli okazję porównać poziom polskiej pierwszej ligi i ekstraklasy z francuską trzecią ligą. Niespodzianki nie było. Od Francuzów, którzy umiejętność gry w piłkę ręczną opanowali do perfekcji, możemy się wiele nauczyć. I temu właśnie ma służyć współpraca S P R-u Olkusz z francuskim Lomme Lille.
Jak na razie jest świetnie. Naprawdę hala jest no, super. Tak jak dzisiaj publiczność była super. Wszystko jest na miejscu, hotel, restauracja, naprawdę nie ma na co narzekać.
Przebywająca od kilku lat we Francji Edyta najlepiej widzi różnicę w poziomach gry i trenowania.
Różnica jest niesamowita. Po prostu jak pojechałam do Francji i zaczęłam tam trenować, to pierwsze, nie, niektóre ćwiczenia robiłam pierwszy raz w życiu, mimo że, że grałam już w ręczną od ośmiu lat. Uważam, że taka wymiana, tak jak na przykład my w tym roku przyjechaliśmy do Olkusza, Olkusz przyjedzie za rok do, do nas, będzie na pewno owocować zarówno pod względem sportowym, w sensie, w sensie naszej gry, jak również, jak również organizacji klubu.
Na pierwszy mecz gospodynie oddały parkiet gościom. Zarówno drużyna z Chorzowa, jak i drużyna z Francji sprawiały wrażenie nieco onieśmielonych. Na początku gra toczyła się wolno, bez efektownych akcji. Pierwszych osiem minut zaowocowało zaledwie siedmioma bramkami, a poziom był niezwykle wyrównany. Przez kolejnych osiem minut nie padła ani jedna bramka. Przestój na boisku przełamała dopiero chorzowska drużyna, remisując w szesnastej minucie cztery do czterech. Pierwsza połowa zakończyła się skromnym wynikiem siedem do sześciu z przewagą Chorzowa. Drugą połowę obie drużyny zaczęły zdecydowanie i dosyć agresywnie. Bramki padały na zmianę. Końcówka meczu to fantastyczne powietrzne popisy Francuzek, które ostatecznie zakończyły się wynikiem szesnaście do dwudziestu dla Lomme Lille. W drugim meczu na parkiecie zobaczyliśmy pierwszoligowy S P R walczący z Ruchem Chorzów, będącym w Ekstraklasie. Od pierwszych minut chorzowianki nie pozostawiały złudzeń, że to one ten mecz wygrają. Po jedenastu minutach tablica pokazywała wynik jeden do sześciu na niekorzyść Lwic. Honor Olkuszanek wielokrotnie ratowała Monika Twarowska, której spryt i doskonała forma zachwycały kibiców zgromadzonych na trybunach. Wynik sześć do dziesięciu po gwizdku kończącym pierwszą połowę dawał jeszcze nadzieję na wygraną. Zapędy strażniczek w drugiej połowie dosyć zdecydowanie ochłodziły chorzowianki. Naszym dziewczynom udało się strzelić jedynie trzy bramki, podczas gdy przeciwniczki trafiły do bramki szesnaście razy. Wynik dziewięć do dwudziestu sześciu nie pozostawia złudzeń, że przygotowania przed ligą muszą ruszyć pełną parą. Trzeci mecz, podczas którego na boisku zmierzyły się drużyny Lomme Lille i S P R Olkusz, okazał się ogromną niespodzianką. Zobaczyliśmy zupełnie inną drużynę.
Pierwsze minuty były skąpe w bramki, ale niezwykle obfite w ciekawe akcje na obydwu połówkach. Olkuszanki miały mocną przewagę zarówno w obronie, jak i w ataku. Zachwyt kibiców znowu wzbudzała technika gry Moniki Twarowskiej, która była niewątpliwie numerem jeden na parkiecie. W dużej mierze to ona przyczyniła się do wyniku pierwszej połowy osiem do pięciu dla gospodyń. Przewagę udało się jeszcze bardziej powiększyć w drugiej połowie. Dopiero pod sam koniec na boisko wdarły się nerwy i widać było wolę wygrania tego meczu. Emocje osiągnęły zenitu, kiedy na minutę przed końcem na tablicy pojawił się remis. Bramka Moniki Twarowskiej zagwarantowała prowadzenie siedemnaście do szesnastu, którego Francuzkom nie udało się już wyrównać.
W pierwszym meczu Ruch Chorzów nie pokazał nic praktycznie. Zagrał beznadziejnie słabo. Natomiast już na nas po prostu był na tyle sprężony i zagrał na, na swoim poziomie. My myśleliśmy, że, że Ruch zagra tak jak z Francuzkami, okazało się, że nie. Postawił nam bardzo wysoką poprzeczkę i to tak po prostu wyglądało. A, a z Francuzkami no też jakieś wewnętrzne ambicje na pewno też musiały, chociaż ciężko było, ale chcieliśmy ten mecz wygrać, nawet tą jedną brameczką, ale wygrać.
Nie da się ukryć, że olkuski zespół czeka wiele pracy, zanim na dobre rozpocznie się liga. Marząc o powrocie do ekstraklasy, wszyscy muszą wziąć się do pracy.
Wszystko jest do poprawy. Tu nie ma jakichś elementów innych, to jest wszystko do poprawy, zespół nowy, parę zawodniczek nowych, trzeba to wszystko zgrać, robimy to na treningach, no ale to, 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 to trzeba dużo, dużo czasu, dużo grania również, sparingów, które przy... potem liga się zacznie, będziemy mieli innych y, sparring partnerów i, i, i to musi powoli, powoli się zazębiać.
Oprócz pucharów za zajęcie pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca, statuetki trafiły też do najlepszej bramkarki Moniki Karwat z Ruchu Chorzów oraz najlepszej zawodniczki Edyty Kucharskiej, Polki grającej we francuskiej Lomme Lille. Edyta swój sukces komentuje bardzo skromnie.
Nie, nie poczuwam się dzisiaj być najlepszą zawodniczką. Wolę. Po prostu uważam, żeby były lepsze, chociażby nasza bramkarka, czy, czy Basia Rogo, czy, czy ktoś, ktoś inny.
Dobra. Emilia Kotniec-Górka, Przegląd Olkuski Live.